Siema, siema, z tej strony GaJos, a to jest e, odcinek z serwera League of Minecraft. E, tak, to jest serwer P V P, na którym można, e, można po prostu między sobą walczyć. E, tak, i tak. Ja już przeczytałem e, regulamin. E, aby z kimś zwalczyć, tak po, po prostu, aby dołączyć do kolejki, wpisz P V P i zapisał się do kolejki na walkę P V P jeden versus jeden osób w kolejce dwóch. Czyli tak, y, można zapisać się na, P V, na P V P y, chyba dwóch na dwóch, trzech na trzech, jeżeli dobrze pamiętam. O, patrzcie. I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mamy miecz, mamy, znaczy mamy siekierkę, mamy łuk i musimy siebie odnaleźć. Już widzę tutaj gościa. Dobra, dostał, dostał, patrzcie, dostał. Nie! Do lawy wpadłem. Cholera. Regeneracja. Stary, co to ma być? Nie no, zaraz zginę, patrzcie, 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 zaraz zginę, no. A, a. No koleś, no. A. Ta, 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 bi, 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 go bi. Przegrałeś tą rundę, przegraliśmy, no. To przez to, że w lawę wpadłem, no. Dobra. Ping sto trzy, dobrze, no to to jeszcze da się wytrzymać, co nie? Dawaj. Dawaj. Teraz w niego. Dobrze, dostanie, kurde, dostanie za swoje. Zara go zjedziemy, patrzcie, patrzcie. Dobra. Idę go naparzyć teraz. Dobra, wygraliśmy tą rundę. To było proste. Teraz znów, kurde, dostanie w papę. Tylko wejdziemy sobie teraz na górę. Zaraz dostanie w pierdziel z góry. Czekajcie, gdzie on jest teraz? Kurde, no, dostałem. Teraz patrzcie, po cichutku, po cichutku i masz, kurde, zakało. Masz jeszcze. Masz jeszcze. Masz jeszcze. Jep, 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 jep. Dobra, znów wygraliśmy rundę. Ty, nawet fajnie to idzie. Potem, potem weźmiemy sobie P V P. Yy, dwóch na dwóch, zobaczymy jak to będzie. Po cichutku wchodzimy, wchodzimy. Dobra, ziomuś. Dostał! A i my też dostaliśmy, ni- niestety. Spadliśmy. Aj! Patrzcie, patrzcie, zaraz przegramy. A ja na niego poczekam. Dobra, dostał, widzimy. Dostał, dobrze. Teraz znów dostał. Teraz, proszę, proszę. No dawaj. Kurde, dobra, zszedł na dół. Czyli czas.
Spuścić mu łomot, kurde! Zaraz zginiemy, zginiemy, zginiemy. Przegrałem tą rundę, kurna chata, no. Czasami ciężko jest, szkoda, że mamy tylko osiem strzał. Ale zaraz sobie damy z nim radę, musimy to wygrać. Dostał, dostał, dobrze, dobrze, dobrze. Teraz popatrzymy sobie. Kurde, no! Strzelił we mnie, trafił. Dobra, zaraz. Pokażę mu, gdzie raki zimuje. Dobra, poczekam sobie, odczekam. Wezmę regenerację. Dobra. Poczekamy sobie, aż gościu zejdzie. Jeps. Jeps. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep. Dobra, masz, gościu, masz, masz, wpierdziel, wpierdziel. Jest, wygraliśmy. Ym, dobra, wygraliśmy. Teraz czas na wpisujemy P V P dwa. Zapisałeś się na P V P dwa na dwóch na dwóch, czyli wiecie, popróbujemy sobie troszeczkę. E, tak, wykupiłem po prostu tutaj yy, na whitelistę się wpisałem i robię ten odcinek e, po to, żeby, e, żeby po prostu wam pokazać, jak tutaj się gra i możliwe, że zostanę partnerem, e, partnerem League of Minecraft. Okej, czyli tak, czekamy na, czekamy po prostu na kolejkę. Ja zmniejszyłem sobie po prostu jasność czatu, żebyście po prostu wszystko widzieli, <laughs> znaczy, <laughs> żebyście po prostu, y, wam, żeby wam to nie zasłaniało zbyt bardzo gry, ale ja tu wszystko widzę, więc nie martwię się. Y, ja tu widzę. Tutaj widzicie? Fajna muzyczka leci. Patrzcie, pogłośnie troszeczkę. Ta, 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 to, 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 pum, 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 pum. Dobra. To w tym czasie, widzicie, tutaj są notebloki. Ale to jest na pewno jakaś, jakiś plugin do tego, bo to niemożliwe, że, że po prostu tak sobie grają, tam jak tam żadnego mechanizmu chyba nie ma. Chyba. Nie, na pewno nie ma żadnego mechanizmu, to, to jest plugin. I wiecie co, nie wychodziłem y, poza, poza ten, poza ten, ten, y, ale wyjdziemy sobie, zobaczymy w czasie, gdy czekamy na naszą kolejkę, to sobie wyjdziemy i zobaczymy, jak to wygląda tutaj. O. Tutaj oczywiście są rankingi, więc można y, między kolegami się y, można rywalizować, można rywalizować y, y, pozycją w rankingu, ale tutaj nie możemy wchodzić. Po prostu trzeba wpisać top, elo i pierwszy jest Den-, Denis, coś tam, coś tam, coś tam, wiecie to jeszcze dokładnie on. Denis jeden sześć zero siedem jeden zero chyba. Dobra, wejdziemy sobie, co tutaj mamy, niczego nie mamy. Ale jesteśmy wpisani w kolejkę P V P, czyli zaraz wejdziemy.
Bo wiecie, jak jest, jak jest większe, jak jest yy, większa arena, więcej ludzi gra na jakiejś tam arenie, tym więcej trwa yy, kolejka, tym dłużej trwa kolejka. Dobra, rozpoczy-, rozpoczynamy. Jesteśmy oczywiście dwóch na dwóch, czyli jest ze mną kolega jakiś. I mamy żelazny miecz i żadnej zbroi, więc tam, patrzcie, jestem z kolegą. Tutaj trzeba przeskoczyć. O kurde, jaki fight. No nie, no jaki pedał. A, myślałem, że spadł. Poczekamy sobie, mi się nie śpieszy. Ale zaraz niego zro... Jep, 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 jep. Jep, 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 jep. Dobra, wygraliśmy tą rundę. Wygraliśmy. Jakbyście nie widzieli, że wygraliśmy, to mo- możecie sobie wziąć na H D i wtedy będziecie widzieli każdy napis. Aj, gościu spadł. Nie wiem, czy to jest mój. To jest mój, bo jest na zielono nick. Hmm, może ja do niego spadnę tam sobie, co? Co wy na to? Może ja do niego upadnę tam, znaczy zejdę tam do niego. Bo dla gościa już pewnie trochę H P... Ym, chowają się tutaj, widzicie? Chowają się. Jep, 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 pomóż mi, pomóż mi! Jep, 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 jep. Dobra, przegr... Zginąłem w tej rundzie, no. To jest taka poczekalnia, widzicie? To jest chyba taka poczekalnia. Tak, to jest poczekalnia. Co to jest? To są te te. Te nowe bloki dodane. Fajnie świecą, tylko nie wiem, jak to zrobić. Dobra, zaczynamy następną rundę. Wygraliśmy tą rundę, stary, wygraliśmy tą rundę. Dobra, teraz już nie zejdę na dół. Teraz już nie zejdę na dół. Teraz od gościa uciekamy. No gościu! Graicha. Dawaj, dawaj. Oni myślą, że ja zejdę na dół. Dobra, zejdziemy sobie na dół. Dobra, ziomuś. Atakujemy. Jep, jep. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep. Zakończyliśmy tę walkę z drużyną, wygrywając ją. Dobra, wygraliśmy. Znów wygraliśmy. Teraz zapisujemy się na P V P trzy. I oczywiście zobaczymy każdy P V P, jak to jest z tym P V P. I ciekawe są naprawdę mapki. Każ-, y, czasa-, oczywiście zmieniają się mapki. Y, nie zawsze jest taka sama mapa, więc naprawdę bardzo serdecznie polecam ten serwer. Y, żeby zapisać się na whitelistę, y, musicie wejść, wejść na stronę league of minecraft kropka com, wejść tam w zapisz się na whitelistę i po prostu wysłać S M S-a tam za cztery złote, to już naprawdę żadna burżuazja, możecie spokojnie sobie wysłać tego S M S-a i zapiszecie się na whitelistę i będziecie na tej, na tej whiteliście, e, do końca życia, niezależnie czy będzie, będą update'y serwera, czy będzie coś tam innego. I zaczynamy. E, ping większy niż dwieście oznacza, że masz lagi. Dobra, nie pierdziel, nie mamy tam dużego e, tego pingu. Wo, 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 człowieku. trzech na trzech to już nie jest zabawa.
Dobra. Chyba dostał jeden, dostał, tak dostał jeden. To ja się skradnę tutaj i wejdziemy. Dostał, dostał, dobrze. Ja sobie tutaj po cichu wejdę. Jeps. No kurde, nie chciałem w ciebie trafić, ziomuś. Ogarnij się. Jeps. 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 Dobra, dostał, dostał, ziomuś dostał. Zabiliśmy go. Teraz po cichutku wchodzimy. Do, patrzcie, patrzcie, zabiłem go, zabiłem go, patrzcie, patrzcie, zabiłem go. Ha, ha, ha. Ty patrzcie, jaki dobry jestem. O, się skrył! Kutach jeden, kurde mać! Pomóżcie mi, pomóżcie! Dobra, wygraliśmy tą rundę, wygraliśmy. Ale nie zginąłem, ale na pewno wygraliśmy, tak, wygraliśmy, bo dwóch zabiłem. Sami widzieliście. Dwóch zabiłem, czyli naprawdę jest spoko. To jest zajebiste, tylko trzeba szybko slalomikiem, kurde, jep, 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 jep. Dobra. Teraz zapisz, zabijemy tego. Kurde, trzeba mocno... A, dobra, znów go zabiliśmy. To jest zielony, czyli to jest mój. Teraz skradamy się szybko tam strzałami. Jep, dobra, dostał. Widzieliście? Widzieliście, dostał. Dobra, znów zabiliśmy. Patrzcie, patrzcie, jakie cieniasy, czy, ty. Jeps. Jeps. Patrzcie, znów go zabiję. Hops. Dobra, wygraliśmy tą rundę. Trzech zabiłem, jestem zajebisty, powiem wam, jestem zajebisty. Wszystko wygrywamy, więc naprawdę. Ping mamy mały, więc spoko, spoko. Skradniemy się tutaj. A macie. A macie. Go! Strzała. Dostaje ziomuś. Zaraz znów go zabijemy, patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Ostatni strzał. I dead. Jeszcze jeden. Dobra, zginął. Cicho, bo teraz nie wiemy, gdzie oni są. Oni tam są wszyscy, więc luz. Teraz sobie zjemy. A, myślałem, że mam jakieś do regeneracji. Aj! Dawaj, dawaj. Nie kryj się tam, kutachu. Dobra. Przede mną nie ma, kurde, ucieczki, powiem wam. Po cichutku, po cichutku, obyśmy wygrali tą rundę. Gościu wygrał z nim. Więc my wchodzimy po cichutku. Dobra. Aj! Jest! Dostał? Dobra, po cichutku wchodzimy, żeby mu się strzały skończyły. Jest! Wygraliśmy, tak! Wygraliśmy, kurde, dobrze się zakradłem. I wygraliśmy, teraz wpisujemy P V P cztery. Zapisałem się do kolejki P V P cztery na cztery. Osób w kolejce dwóch. Ale nam dobrze idzie, jest, jest, jestem w tym jednak dobry. Więc naprawdę spoko by było, naprawdę będę grał na tym serwerze, bo to jest ciekawy serwer. Ciekawy, ciekawy, naprawdę nie ma co. Zajebista oprawa, tutaj yy, naprawdę, naprawdę jest klimacik, powiem wam, jest klimacik, mapki są zajebiste. Yy, zero lagów na serwerze, na pewno, na pewno yy, organizatorzy tego serwera naprawdę przyłożyli się.
Budowniczy i w ogóle naprawdę polecam. Wszystkie informacje dotyczące tego serwera macie w opisie, więc naprawdę warto, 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 warto. Spodobało mi się to League of Minecraft. Myślałem, że to takie jakieś słabe będzie, ale naprawdę warto wejść na ten serwer. Świetna zabawa. I najfajniejsze jest to, że rywalizujecie między graczami w top liście, więc na różnych eventach dostajecie czapki, które nie wiem co znaczą, ale to jest chyba czapka ta. Tutaj gościu ma taką samą, więc naprawdę warto wejść na serwer. I posłuchajmy sobie muzyczki w czasie. Robisz karierę na, na YouTube i masz pięć tysięcy widzów, nagraj coś i zostań naszym partnerem. O, spoko informacja. Może wy jej nie widzieliście, ja ją widziałem. Yy, a ja już chyba mogę być partnerem, więc zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No dawajcie, dawajcie, teraz cztery na cztery. Czekamy, czekamy, czekamy. Nie będzie tutaj lipy. No ziomusie, ale Luxari, Lux, Luxari mamy tutaj, Luxari. A przy Luxari nakładaj sobie. Teraz sobie pójdziemy dalej, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Ludzie, ludzie, co tutaj się dzieje. Oczywiście, jeżeli wam się ta seria spodoba, ja będę z niej nagrywał coraz więcej odcinków, tylko po prostu powiedzcie. Ocencie to lub napiszcie w komentarzu. My sobie pójdziemy tutaj, obejrzymy sobie okolice. Tutaj co mam, jakieś przyciski do czegoś są. O, jak cieplutko, jak cieplutko. Wejdziemy sobie tutaj. Można to ruszać? Nie można. Do pieca też wejść nie można. Al P V P dwa. Nie, ja chcę na P V P cztery na cztery. To będzie jazda, zobaczycie. Musimy wszystko wypróbować, żeby pokazać wam, jak ten serwer jest piękny. Pójdziemy sobie tam, do tamtych okolic. Ale będziemy sobie... O, nawet jest pokazane, co jest teraz odtwarzane. Pokémon Team Oobi. No spoko. Nie wiem, jak to się czyta, ale... Oj, oj, oj. Przejdziemy sobie tam, zobaczymy, co tam się dzieje. A w tym czasie oczywiście czekamy na kolejkę. Dobra, zobaczymy, co tam jest. Jakiś wielki pałac, naprawdę świetnie to wygląda. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Jak to wszystko jest pięknie zbudowane, taki dookoła custom teren, bo to na pewno jest custom teren, więc naprawdę szacun dla organizatorów, dla budowniczych. Okej. Najlepszych pięciu graczy z beta testów wygra podkładki pod mysz. Naprawdę, świetnie, świetnie, świetnie. Widać, że bardzo wiele pracy włożone. O, jeszcze tam daleko coś tam pobudowane. To sobie pozwiedzamy. A w tym czasie czekamy na naszą kolejkę. Więc zobaczymy, jak to będzie. Tutaj są jakieś te płytki naciskowe. Ale... Widzicie? Słychać muzykę. Słychać wszędzie muzykę.
O, słyszycie to? Można wpisać komendę spawn? Czekajcie, spawn. Ty, można. Czyli spoko. No czekamy, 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 czekamy. P V P pięć. Al P V P pięć, proszę, proszę, proszę. A jeszcze jest B, B V B. Tego nie wiem, tego nie wiem, co to jest B V, B V B. Ym, hmm, przekonamy się, ale na początku P V P, P V P cztery, a my P V P cztery wpisaliśmy, nie P V P pięć. Hmm. No cóż, czekamy, czekamy, czekamy. To to może zrobię cięcie i spotkamy się już w rundzie następnej. Siemanko, siemanko, jestem jednak na P V P pięć na pięciu na pięciu, ponieważ czterech na czterech było za długo, więc zaczynamy. Dostaliśmy tylko łuk i sześćdziesiąt cztery strzał, czyli nawet, nawet, więc zobaczymy, jak nam będzie szło. No ciekaw jestem, czy wygramy, już gościu, już gościu zginął. I zginąłeś w tej rundzie, jednak widzę, że tutaj trzeba tylko na jeden strzał, więc yy, zaraz zaczniemy znów, ale coś jestem, coś, coś po prostu jestem zacięty tutaj. O, lol. Lol, lol, lol. To tylko jedna runda? Tylko jedna runda? Co to ma być? P V P pięć. Zapisałem się do kolejki, zaraz znów rozpoczniemy, to już nie będę, to już nie będę przerywał. Bo widzę, że to szybko się zaczyna. Więc dawajcie, dawajcie. Dobra, jesteśmy pięciu na pięciu. Teraz musimy wygrać, nie ma bata. Teraz nie ma, że przegraliśmy, kurde. Dobra, zaczynamy. Dobra, jeden strzał. Kurde. Ludzie. O, o. Szybko, szybko, szybko. Teraz dostanie gościu, dostanie czy nie dostanie? Dobra, dostał. Ej no, kurde. Przecież ja go strzeliłem, no co to ma być? Co to ma być? Raz przecież dostał ode mnie, raz dostał, na sto procent dostał ode mnie raz, więc... Więc lol, nie wiem, o co chodzi, co nie? Uuu. Dobra. Dostał raz. Dostał raz, dobra, zginął, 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 zabiłem go. Teraz po cichu. Ajajaj. Dobra, zginął. Kurde, dostają, dostają, dostają ludzie w papę. Teraz, kurde. Jep, dobra. Nie zginął, ale... Kurde, no, przegrałem tą rundę, no. Dobrze, dobrze, ale nie ma nic, nie ma nic do stracenia. Ostatnią rundę. To jest taka już ostatnia runda, już nie będziemy dalej grać. Pięciu, pięciu na pięciu jest najlepiej, powiem.
Jep. Dobra, dostał czy nie? Nie dostał, ale zaraz dostanie już. Mamy na peł... Chowa się tutaj w kutach. Dobra, dostał od tyłu. Aj, od tyłu dostałem, prze... Zginąłem w tej rundzie, no niestety. Ale kilku zjechaliśmy, powiem wam, najtrudniejsza jest pięciu na pięciu, według mnie. Ale jeszcze sobie zaczniemy, jak skoro jeszcze jest runda, to jeszcze będziemy sobie grać, aż skończymy wszystko. Powiem wam, najtrudniejsza jest pięciu na pięciu, ale jest najbardziej efektywna. Jep. Jep, dobra, dostał. Jep. Patrzcie, patrzcie, zginął jeden z mojej ręki. Dobra, drugi zginął. Ty patrz. Ty patrz, skrył się tutaj w kutach. Aj, zginąłem. Ciekawe, czy to jest już koniec, czy, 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 czy nie. O, jeszcze gramy, jeszcze gramy, jeszcze jest runda. Ciekawe, ile jest rund. Czy to jest trzeba długo czekać, czy to nie trzeba długo czekać, ale... Dobra, dostał jeden, czy nie? Ajajaj, oby dostał. Co to jest za potka? To jest po potka speed. Dobra, mamy speeda. Czyli... Jeps, dostanie czy nie? O cholera! Kto stoi od tyłu? No, bij go no. Kurde no. Zostałem tylko ja, lol. O! Kurde! Aj, zginąłem. No i taka jest rozrywka na League of Minecraft. Więc, yy, tak, to by był już na koniec, to już byłby koniec tego odcinka. W następnym odcinku, jeżeli wam się spodobają, będziemy yy, grać na B V, B V B, zobaczymy co to jest. Dokładnie nie wiem co to jest, ale jak widzieliście, dobrze nam szło dzisiaj, tylko z tym pięciu na pięciu. Tak to wszystko wygrywaliśmy, rozgromialiśmy. Więc tak, yy, dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja byłem GaJos, no i na razie.